Bartłomiej Nowak zmierzy się z Rafałem Dudkiem, który jest o 13 lat starszy od popularnego Biołego. Warunki fizyczne, jeśli chodzi o wzrost, na korzyść Nowaka, ale zasięg ramion 3 cm większy na korzyść Rafała Dudka. Kategoria wagowa do 78 kg.
Tak, i Rafał Dudek to kolejny zawodnik na tej gali po 40, co pokazuje, że ci weterani cały czas są głodni boksu, cały czas są głodni mierzenia się w tej sportowej męskiej rywalizacji. Dobre ciosy na korpus w wykonaniu Biołego.
A w pojedynku z Artemem Reznikiem również nie był faworytem. Tam zremisował, trafia teraz Dudek kilkoma ciosami.
Ale trafi.
Odczuł ten cios na korpus Bartłomiej Nowak. No to może być po raz pierwszy liczony Bartłomiej Nowak.
Oj, oj, oj. Trafiony, trafiony.
To też się właśnie w tym momencie dzieje.
Znowu celuje na dół.
Zasypany znów.
Dudek znowu trafił lewym hakiem gdzieś tam pomiędzy łokcie i znowu wątroba. Zgina się Bioły.
No takie zasłanianie się zbyt długie za podwójną gardą i czekanie na ewentualną kontrę w wykonaniu Nowaka nie jest zbyt dobrym pomysłem. Woda na młyn dla Rafała Dudka.
Znowu na wątrobę przycelował Dudek.
No, pokazuje teraz sędzia, że bardzo szczegółowo, skrupulatnie spoglądał w kierunku miejsca, na które uderza Rafał Dudek. Teraz ostrzeżenie dla Dudka, aby nie ściągał głowy.
Cios podbródkowy dochodzi celu, dochodzi głowy Biołego. Znowu wątroba, podbródkowy. Zbyt długo jest Nowak zamknięty za podwójną gardą. Takie chodzenie za podwójną gardą prowadzi tylko do tego, że Dudek będzie go obijał jak wiszący worek.
Ależ teraz świetnie trafiony tym prawym na korpus. Poprawione jeszcze lewym na głowę przez Rafała Dudka.
Nie chce kontynuować walki.
Nie był chętny do kontynuowania tego pojedynku.
Rafał Dudek!